Cześć, z tej strony akłasaż i witam Was w kolejnym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić drugie konto w Brawl Stars i na tym samym urządzeniu. Więc najpierw to zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, jest to za darmo i możecie napisać w komentarzu grzyb. Kto napisze w komentarzu grzyb, ten no dostanie serduszko w komentarzu, ok? Ja tutaj jeszcze zasponsoruję kodzik, który używam i lecimy już do tematu odcinka. Ok? Teraz Wam pokażę, co trzeba zrobić najpierw. Najpierw wchodzimy w te trzy paski u góry. Potem wchodzimy w Supercell ID. Oczywiście, jeśli nie jesteście zalogowani do Supercell ID, to musicie wpaść na inne poradniki, bo ja takiego nie zrobię, ani nie zrobiłem. I potem, bo jeśli się już nie zalogowaliście na te Supercell ID, to wam nie wyjdzie, nie? No i okej, ale to jest dla tych, co się już zalogowali. Potem wchodzimy w tą zębatkę, tą znaczek ustawień. Pokazałem wam chyba strzałką. Naciskamy. Tutaj mamy nasze te rzeczy i musimy nacisnąć wyloguj. Wyloguj, nastąpi wylogowywanie, postęp w grze zostanie zapisany. I trzeba nacisnąć potwierdź. I teraz jest zaloguj albo graj bez. Wy musicie nacisnąć graj bez, ja wam ciągle będę dawał strzałki. I naciskamy graj bez. No i jestem na drugim koncie. Normalnie to by wyglądało to tak, że wy macie od początku konto, bo ja już tutaj sobie konto zrobiłem, ty akłasaż. Fajne konto, mi się podoba. Oczywiście możecie też wpaść do klubu Area 51. Będzie spoko. No i fajnie. No i tak to się robi. Ale potem, nie zakończę teraz odcinka, bo co potem, bo jak potem wrócić na swoje oryginalne konto, już wam pokazuję. Trzeba wejść te trzy kreski u góry, wejść w zakładkę Supercell ID, nacisnąć zaloguj. Jeśli naciśniecie zarejestruj się teraz, to stracicie swoje główne konto, więc trzeba nacisnąć zaloguj. O, czekaj. Zaloguj. Tak, pokazuję witaj ponownie, tutaj kontynuuj. Tutaj trzeba podać swój adres Gmail. Ja sobie już podam swój i spoko.
Wy, mam nadzieję, że macie to zamazane. I teraz ciśniemy zaloguj dalej. I tutaj właśnie jeszcze jeden krok. Jeśli... O właśnie, poczekajcie, muszę wam pokazać jeszcze raz. Jeszcze raz, no zaloguj, kontynuuj i tutaj musicie wpisać swój adres Gmail. No, czyli no to się, na co się kończy @gmail.com. Myślę, że każdy ogarnia. Ja tu w swój wpisuję i ciśniemy zaloguj i te zapamiętaj mnie na tym urządzeniu, tu nic nie ruszajcie, bo stracicie te konto. Zaloguj. I tutaj jak widzicie doszedł nam kodzik od Supercella. No i no każdy Gmailem to pójdzie. I jeśli nie, to musicie wejść w e-maile albo Gmaile, to no to w tych dwóch chyba to jest. U mnie w Gmailu nie ma, tylko w e-mailu, nie wiem dlaczego. Ale tutaj wpisujemy ten kod, który nam przyszedł. To jest 278 278 306. Tak. No i git. I teraz naciskamy wyślij. Teraz załadować konto gry, potwierdź. No i jak widzicie, wchodzi wam na wasze główne konto, więc naprawdę spoko. I jeśli chcecie wejść na te, które przed chwilą utworzyliśmy, no to musicie po prostu zrobić to, co robiłem na początku. Czyli znowu te logowanie przejść. I no przepraszam, że się rządzę trochę w tym klubie, ale chciałbym mieć na drugim koncie ten awansuj. Chciałbym mieć status członka, bo miałem. Co tu są? No właśnie, zapraszam do tego klubu, ciągle zapraszam do niego. No i co? Myślę, że to koniec tego odcinka. Zaraz będzie nagroda w sklepie za 30 minut. To do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!